Siemano, witajcie z tej strony Wę. Dzisiaj kolejny dzień, znaczy e, odcinek z Minecraft Survival. A więc tak, e, ogarniamy sobie, ja nagrywam to na zapas po tamtym zaraz odcinku. A więc nie wiem, a tak jak, jak mówiłem z tym live'em. A więc ja wystawiłem shortsa, więc wszystko tam było pisane. Ja nie będę się nie wypowiadał nic na ten temat. Oczywiście nie mam, nie mam ni, ni, nic źle, ni, niczego złego, za, nie, nie mam zamiaru wam narzucić. Nie, nie jestem zły na was ani na siebie, spokojnie. E, a więc tak, wy też macie pewnie nadzieję. E, ja ogarnę za te drabinki, słuchajcie, dzisiaj będzie krótki odcinek wyjątkowo. Ponieważ to ostatnie to jest tak długi odcinek, to jest taka masakra, słuchajcie, ja normalnie odcinkowe live robię. To nie jest normalne, ja odcinkowe live robię, to dla was może jest fajne, ale dla mnie to nie, bo to, no kurde, to montowanie odcinka to, to później tyle trwa. Odcinek tyle nie powinien trwać, dwadzieścia minut. Nie wiem, co się dzieje. Chyba, słuchajcie, raz... W ogóle były pszczoły w tym? Chyba, chyba nie. O, tu są, one nie są wkurzone na mnie. Ej, lol. No nie są na mnie wkurzone. Tak, no na mnie wyrąbane totalnie. Te pszczoły, no i w sumie bardzo dobrze. No okej, bym chciał wlecieć, ale nie ma. E, dobra, robimy sobie te patyki. Weźmy to precz. Robimy sobie patyki, pięknie, ładnie. No i robimy sobie te drabinki osobiście, obowiązkowo. czterdzieści osiem, ja nie ma, to będzie za mało. Ojejku, my tyle tego potrzebujemy, nie, że ja nie wiem. Dobra, ogarniamy sobie, ogarniamy. Piszcie komentarze sobie. Następnym w ogóle odcinku chyba pójdziemy. No się, nie wiem, czy do Netheru, bo chciałem Withera. Już musieli do tego twierdzy iść. Ale nie wiem, chyba live'a z tego zrobię, to nie ma sensu odcinków robić. To może bardzo długi będzie znowu odcinek. No to odcinkowy live znowu mi wyszedł, tak jakby, nie? Można by powiedzieć. Odcinkowy live, pierwszy, pierwszy raz w ogóle słyszę takie słowo. <laughs> Nie no dobra, bo zaraz się do siebie głupiam. E, zaczynamy tego. Przerabiać to teraz to drewno, szybko. E, no czekam, żeby to wyrosło mi, żeby tutaj, wiecie, ogarniać drabinki. Więc jazda. Uuu, jaka sadzonka, sadzonka na wagę złota. Ja zamiast złota na wagę złota. Ja to głupio, wiem, wiem, ja wiem, że to dziwnie brzmi. Ale co tam, musiałem to powiedzieć. Złoto, złoto na wagę złota, no to nie, zajebiście po prostu. Siemano wariatko, owca. No, to, to po prostu tak dziwnie wygląda, okej. Więc ja mam do siebie. Okej, mamy tak drabinek, ponad tak. Lekko, okej. No więc słuchajcie, kopiemy się w dół. Ja się zaczynam w dół kopać. Zaczynam się kopać podwójnie. Ja wiem, że mogę się kopać pojedynczo, bo nieważne jak, bo tam są drabinki ten. Ale wiecie, ja muszę się skopać w dół, bo... Bo tych drabinek. Ojejku, to będzie długo tak trwało, no nie. No dobra, jazda, jazda. Lecimy z koksem, musimy się, wiecie, skopać. Do tych drabinek. No, no troszeczkę to, słuchajcie, potrwa. Ale mam nadzieję, że wy się nie obrawiliście na tym, słuchajcie. Okej, robimy to, jazda. Tutaj pięknie, ładnie. A już zaraz chyba będziemy, co nie? Zaraz chyba powinniśmy być. Przy tych drabinkach, ale jeszcze. Ej, dużo tutaj. Ej, strasznie dużo nam zostało. Jeszcze nie ma tych drabinek? Ej, gdzie są te drabinki? Co jest? Czy to jest tak... Czy tu co, już tyle przekopałem i co? Dobra, teraz będą już, co? Okej, mamy to, uff. No dobra, słuchajcie, mamy to.
Ojej, dobra. I kładziemy, jazda do góry. Oh yeah, no, kładziemy te drabinki. No, nam zostało jeszcze do góry trochę. trzydzieści coś nam zostało. Chociaż ten jeden rządek jakbyśmy zrobili, było bardzo fajnie. Zrobimy to, zrobimy to na luzie. Okej, mamy to. Uff. Yeah, mamy to. Jeszcze ten, ten tutaj nam został. Ten tutaj, ten drugi rządek. Wiecie, o co chodzi. Czy ja tam się postawiła jedna? Okej, już mamy. No, skończyło się. I lecimy, słuchajcie, na górę i ogarniemy jeszcze sobie. O Jezu, więcej tych drabinek. Więc jazda, słuchajcie, jazda, normalnie z koksem, jazda. Jazda, się zaraz to udaje ogarnąć. To drewno. Je, o Jezu, się zamotałem znowu. Zakałabaniłem się. Zakałabaniłem się. Dobra, tutaj. E, tu. O Jezu, brzozę, że rozwalił. Ty ta siekiera tak szybko kopie, że to takie obroty ma. No, naprawiamy to. Nie chcemy tego drewna. Tego rodzaju drewna, okej, ten, ten chcemy. Jezu, jak to zapierdziela, ty. Ja tu nic nie, nie enchantowałem w ostatnim odcinku więcej. Domyśl, e, domyślacie się pewnie. Mordo, skąd ty masz taki duży level? No znowu, że się oszukał. Słuchajcie, postanowiłem sobie wziąć game moda, wziąć trzy buteleczki, wiem, wiem, że... Ale słuchajcie, czekajcie. Bo można też takie komendy wpisać na exp, ale to nie w tym rzecz. Chodzi o to w tym, że słuchajcie, to była tak głupia śmierć, że postanowiłem sobie dodać ten level. Bo to nie byłby, nie, ja słuchajcie, nie zasłużyłem na to, żeby sobie zbierać, to było tak głupie. To tak była głupia, tak, tak niesensowna śmierć, że to słuchajcie, taki level, to nie, to był bez sensu marnowanie czasu moim zdaniem. No więc słuchajcie, no... To było bez sensu, a więc było tak, to było naprawdę głupia śmierć, to przyznaję. Było tak głupie, że no to, to było zbyt głupie. Głupie było, głupie. No, robimy te patyki. Yy, jazda. Okej, ile mamy widzieć z tego drabinek? Chyba mało, co? No i trzydzieści trzy. To nie za dużo. No to nie za wiele. Wam powiem. Uuu. O, żebym tylko nie spadł, słuchajcie, bo jak ja tutaj spadnę, znowu i zginę, to będzie słabo. Wiecie o tym. Kurde, to wtedy zrobiłem, że, że ja żem zrobił faila, nie? Ej, naprawdę to był hit. To, co ja ostatnio zrobiłem, to była jakaś masakra. Ale okej, tym razem tego nie, nie popełnię już błędu. Co ostatnio? Okej, mamy tutaj kolejne sadzonki zajebiste. Dobra. No i wyrosło nam kolejne drzewo. To chyba ostatnie drewno, jakie dzisiaj zbiorę. Resztę zasadzimy i spieprzam stąd. Spieprzam stąd. Brzydko mówiąc. Nie no, zaraz idziemy stąd. Ja, czy ja idę, wy nie. Chyba że gdzieś indziej. Ja, ja idę. Okej, siemano krowa, wariatku. Hm. Nie no, ty nie jesteś wariatką. Wariatką. E, jazda. Dobra, robimy to, to szybko, szybko ogarniamy. Wy nie zapomnijcie zostawić subskrypcję oraz lajka w górę. Łapki w górę. Żeby, to wiecie, to pomaga bardzo. Motywuje w ogóle. Tyle, że pomaga, ale motywuje. Jezus, kurde się tu zawsze baguje w tym. Okej. Patrzcie, to mamy.
Mamy ogarnięte drabinki, nice. Ja bym zrobił skrzyneczkę. No oczywiście jak głupek wszystko przerobiłem. O Jezus, to jest słabe, co bym teraz zrobił. No nie, kurde, znowu, że postawił i... I gdzie jest ten? No, zbierze... No kopiemy to. No pójdzie. Trzeba zostawić to, ale... Muszę to skopać. No, całe skopiemy. Zasadzimy zaraz. Okej, musi to, oczywiście to zniknąć, zniknąć tam ten, ten. Te liście, żeby to wyrosło. W ogóle to jest, gdzie to jest fizyka? To nie ma fizyki w ogóle w tej grze. To jest zupełnie inna fizyka. O Jezu, prawie na patyki znowu to przerobię, ja jestem dzbanem. Ojejku, naprawdę. Jezus, prawie bym to zrobił, nie? Bym tam przerobił. Bym przerobił to wszystko i by było słabo. Słabo by było. Okej. No i teraz sobie tu wrzucamy e, itemki, czyli jakieś tam, wiecie, drewno sobie wrzucimy, T T T, tutaj, sryty, tyty. No pochodnie też możemy, możemy tutaj wrzucić kamień, tam zabieramy zaraz do domku. Zapalniczka, nie, dobra, drabinki możemy tu zostawić. Co tu jeszcze możemy zostawić, słuchajcie, no nie wiem. Chyba nic więcej. Chyba wszystko zabieramy resztę, okej. Z tego miejsca. Aha, jeszcze jedną pochodnię wziął, ale tylko i wyłącznie dlatego, żeby sobie, o, tutaj, o, tutaj sobie ją walniemy. A więc ja idę, słuchajcie, do domku, tam, do domku, do tego domu. E, ja tutaj ogarnąłem to, co chciałem, ogarnąłem to w następnym odcinku może będziemy kopać, zobaczymy. Mamy mało, mało diamentów, trzeba poenchantować, wiecie, trzeba po połączyć to wszystko. Będzie trzeba level później jeszcze znowu, bo to, to może mam duży, wysoki level. No ale wiecie. No więc, więc teraz szybko spinkalamy do domu. E, no i będzie bardzo fajnie. Normalnie kończymy odcinek już. Wiecie, więc zaraz będziemy kończyć chyba. No wiecie, no jakoś dziesięć minut wyjdzie nam ten odcinek. dwanaście, co? Nie wiem. Lecimy. Jazda, jazda, ty do, do domu, to kurde, nie wiem, tak daleko zawsze, że te tej hacjendy, że to... Ech, jakiś problem to jest ostatnio. Dobra, jestem w domu, słuchajcie, pociąg tutaj i ten. Słychać było pociąg normalnie jedzie tam daleko. Znaczy, my nie mieszk- mieszkamy daleko w sumie od toru, ale no wiecie, słychać. Znaczy niedaleko, daleko, no wiecie. No bo dobra, niedaleko, no niech będzie. Blisko torów mieszkam, jedzie pociąg. U wujana kiedyś jeździł, ale serio, nie ściemniam, je, normalnie było słychać pociąg.
No ja tego nie usłyszycie, no chyba, żebym miał... No chyba, żebym był cicho, no to może, może. Ale słuchajcie, bym był głośno, to tak, jak najbardziej. O Jezu, ile mam tego shitu, tego, tego czegoś, tego... Jak to jest, jak to się nazywa? Brukowany łupek, no właśnie, brukowany łupek to się nazywało. Się nazywa dalej. Ja nie mogę, tu... Nie, no ile tego jest, słuchajcie, to jest jakiś żart. Skrzynię bym musiał... Nie mogę. Czemu nie mogę tego tu wrzucić? Okej, mogę. Się zbagowało. Okej, to tutaj. Mm, ten, no i gdzie to mam wrzucić? Dobra, tu wrzucimy. W dupie to jest tym. Eee, do kobla. Tutaj bruk. Do bruku. Ziemia do ziemi. Do ziemi, okej. Okay. Zrobimy sobie złote jab jabłuszka, to jest naprawdę dobre, to jest zajebiste, no, bo ponad dwadzieścia minut na razie odcinek, super. Jabłuszko, ponieważ wiecie, te refy, refy nam się przydadzą w ogóle. Jakieś różne walki, tego typu rzeczy. I mamy refy, nice, no sporo złota poszło. Sporo poszło złota, no okej. Z tym, z tym, z tym akurat się z wami zgadzam. No ale no, no wiecie, no patrzcie, jakie ładne refy mamy. Pięć, pięć, o nie, sześć jabłek już mamy, nice. Satysfakcjon-, satysfakcjonuje mnie ten wynik. Jak najbardziej. Może bym zrobił tort, a nie mamy tyle wiaderek. Musiałbym znowu zrobić te wiaderka. A może zrobimy teraz tort? Dawajcie, zrobimy tort. Okej, robimy tort, słuchajcie. Jeszcze odcinek, robię tort. <laughs> Nie no dobra, ale robimy ten tort. Zrobimy. Już robię ten tort, słuchajcie, tylko muszę ogarnąć wiadereczka. Ja że mam tam wiaderka, mam te jakieś zawartości, ciecze tam. Lawa i te, te już wiecie. Ciecze to, żebym nazwał ciecze. Yy, dobra. W sumie tak, ciecze, nie? Okej, raz, dwa, trzy, tam były wiaderka. Trzy litry mleka. Nie wiem, ile to wiadro ma litrów, ale dajmy na to, że litr. No i normalnie. Muszę to na bloki przerobić, te redstone. Patrzcie, tego redstone'a jest. Najwięcej chyba redstone'a wykopiecie w tym, w jaskiniach. Jak się kopiecie na, po diamenty. Znaczy bruku najwięcej, ale z takich surowców to mi chodzi o redstone. E, krowę, idziemy po... Nie. Ja muszę iść po te krowy tam, co mamy chyba, bo tutaj nie znajdę raczej krowki, krówki, że żadnej, robi się noc. No ale mnie to uruchamia. Czy my zdążymy? Nie, słuchajcie, musimy wierzyć w siebie, zdążymy. Przed nocą. Jest wieczór. Dobra, mamy, słuchajcie. Trzy tego napełnione, zwracam, chciałem się napić jeszcze i jeszcze raz napełnić. Wiecie. No, ale lecimy, lecimy do domu, szybko. Nie chcę, żeby się jakieś moby głupie pojawiły, bo to jest wkurzające. Że one się tu nie zrespią, ale wiecie, wieśniaki te moby wychodzą, te N P C-ty wychodzą czasami poza, <laughs> jak to nazwałem, N P C-ty? Wychodzą poza wioskę, no i to jest lipa czasami. Zboża nie mamy tyle. No dobra, będzie nowy dzień, to idziemy po zboża. I robimy ten Jezu, co tu jedzie za oknem? Dobra, słuchajcie, jestem. O, jestem, jestem. Słuchajcie. Ja dobra, muszę się uspokoić. Robimy ten tort. Z- Zwariowałem normalnie. Jestem szalony. Cukier, okej, cukier. Ja nie mogę, no to jest śmieszne po prostu. Zabawne, no po prostu. Zabawny, bardzo śmieszny żart. Ach, nie wierzę. Dobra, idziemy. Idziemy po trzcinę, bo nie mam cukru. Naprawdę. Naprawdę jeszcze żadnej trzciny mi nie ma? To jest jakiś pech w dzisiejszym odcinku, słuchajcie. Nie no, nie. Dlaczego mi gro mi to robisz? Dobra, szybciej po mączkę kostną. Dawać mi kości. Dobra, jak nie ma kości, bym chyba się zesrał normalnie. To bym nie zrobił tego ciasta. No i słabo by było. Okej, no musimy posadzić niestety. Jedną mączkę kostną. A mi się wkurzy, jakby teraz wyrosło, nie? Nie no. Takie, no i tak mi nawet nic nie dało, okej. Cyk, słuchajcie, robimy coś takiego, coś takiego i coś takiego robimy. Teraz tak, tak, tak. Dobra. No i idziemy, słuchajcie, do... Do domciu.
Dobra, i uwaga, uwaga, robimy ten tort. Pięknie, ładnie. A będzie dyn, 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 dyn. Ile tam potrzebowaliśmy jajek, bo aż kurde. E, dwa jaja. Jedno jajo, okej, myślałem, że więcej. Jedno jajo? What the fuck, tylko jedno jajo? Co? Okej. Cyk, zrobiliśmy, nice. Mamy tort. Sobie go postawimy. Chciałem na crafting table, w sumie? Nie, na crafting table. No postawmy go tu. Ej, mordo, przesuń się. No nie chcę cię walnąć albo coś w tym stylu. No, ty gościu! To chcę zjeść to moje chyba ciasto, jest takie zajebiste, widzicie, widzicie, widzicie? No, co jest z tym? Ja rozumiem, że graczy się nie da, nie da popychać na tej wersji, ale villagerów oczywiście, po, po staremu da się. Kurde, dobra, mamy ciasto. Patrzcie na to. Dobra, cukier odłóżmy na zapas. A już walnijmy sobie tutaj. A nie, tylko cukier do jedzenia, nie? To tutaj weźmy. Okej. Okay. Wiadereczka, wiaderko tutaj. No i okej, słuchajcie, to by było na tyle. Będziemy kończyć. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i to tyle. A, nie mam jedzenia, muszę marchewki zjeść. Ja, ej, bo naprawdę nie, nie mam co jeść, ja muszę sobie jedzenie jakieś ogarnąć. Skołować normalnie. Ziemniaki sobie te, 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 te w piecu pieczę, bo naprawdę nie mam co jeść. Okej. Więc widzimy się w następnym odcinku. Ja odłożę ten lapis. Może w przyszłym, w przyszłym odcinku może będziemy enchować na, na trzydziesty level. Może trzydziesty ogarniemy, może na taki jaki mamy, zobaczymy. Nic nie będę więcej zbierać już chyba levela, zobaczymy. Więc cóż, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!